Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Ostatnio kolega poprosił mnie, żeby zbudować mu w miarę budżetowy komputer pod CS-a, bo tylko w tą grę gra, ale tak, żeby ten komputer dało się w przyszłości rozbudować. Dlatego też postawiliśmy na dobrą płytę główną i dobry zasilacz, także to pozwoli na ewentualny upgrade tej jednostki. Płyta główna jest to Asus Strix B250F Gaming z podświetleniem RGB. Procesor na chwilę obecną jest to Celeron 2180 dwurdzeniowy w wersji OEM, także nie ma dołączonego do kompletu chłodzenia, ale spokojnie, bo chłodzenia intelowskie są kompatybilne wstecz, także mam taki cooler boxowy od innego procesora, ponieważ procesor nie będzie podkręcany, nie ma sensu tutaj instalować czegoś mocniejszego. Pamięć RAM 2 GB. Mówiłem mu, że to jest na chwilę obecną za mało, pamięć DDR2. Natomiast w przyszłości dodamy pewnie jeszcze 3 kości dodatkowe po 2 GB, w sumie da nam to 8 i spokojnie będzie to wystarczało. Na razie kolega po prostu nie ma kasy. Karta graficzna jest to Connect 3D X800. Na chwilę obecną również powinna do CS-a wystarczyć. Dodam, że te karty naprawdę bardzo dobrze się kręcą, także oczywiście będziemy to robili. Zasilacz Enermaxa Revolution XT 530 W, mocy aż za dużo, ale mówię, to jest po to, żeby w przyszłości ewentualnie ten komputer rozbudować. Dysk SSD Blitzwolfa 120 GB. Jak mówiłem, kolega gra tylko i wyłącznie w CS-a, także dużo przestrzeni roboczej nie potrzebuje, a to w zupełności wystarczy na system, na podstawowe programy oczywiście i na zainstalowanie samej gry. A wszystko to będzie zamknięte w obudowie Zalman Z3. Także pozwólcie teraz, że zabiorę się do pracy, poskładamy kompa i zobaczymy, na jaką wydajność możemy liczyć. Zaczniemy od zainstalowania procesora w sokecie. Od razu mówię, żeby tej zaślepki nie zdejmować, ona sama wyskoczy. Także wyjmujemy procesor z pudełeczka. Musimy odpowiednio go ustawić w sokecie. Coś nie bardzo tutaj chce pasować. Nie wiem dlaczego. Przecież wszyscy mówili, że jak się dobiera komputer, to trzeba dobrać procesor Intela pod płytę Intela i procesor AMD pod płytę AMD. No tutaj coś nie bardzo bangla. No, idzie coś, kurde, ale ciężko. Nie chcę czegoś uszkodzić. Ok, zrobimy inaczej. Mam pomysł. Jak dam tutaj pastę na soket, to powinno troszeczkę dać poślizgu i procesor powinien wejść. Nie mogę dać pasty za dużo, żeby ewentualnie później nie zablokować. O, tutaj po brzegach damy. Żeby nie zablokować ewentualnie styków na procesorze z socketem. Tak powinno być ok. Także po brzegach dałem trochę pasty. I teraz ładnie się powinien... O, ubrudziłem się. Powinien się procesor wślizgnąć. Taką mam nadzieję przynajmniej. Ok.
Ha! Weszło. Działa. Dobra. Teraz zainstalujemy sobie chłodzenie na procesorze. Teraz nie wiem, czy dawać pastę, bo dałem pastę w sumie na socket, ale trochę pasty dam, ok. Żeby jednak poprawić tutaj przewodzenie ciepła. Na środek wystarczy dać taką gulę. Cieknie ta pasta jak cholera. Dobrze. <clears throat> Nie trzeba tego rozsmarowywać. No i teraz instalujemy cooler. Dobrze. Tutaj żadnego backplate'a nie trzeba. O, skoczyło na miejsce. Tutaj coś nie chce wejść. O, teraz jest idealnie. Cooler ładnie dolega. Podłączamy oczywiście tutaj zasilanie do wentylatora. No i teraz trzeba zainstalować pamięci. Pamięci zainstalujemy sobie w pierwszym banku, bo jest tylko jedna kość. Coś nie bardzo chcą wejść, może odwrotnie. Nie, tak też nie. A może w drugim banku będą pasowały? Nie. Jeszcze raz w pierwszym spróbujemy. Dobra, ale wiecie co? Piny chyba stykają, najwyżej pamięci nie będą pracowały z pełną szybkością. Może być. I teraz tak, nie będę tego od razu instalował w obudowie. Najpierw sprawdzimy sobie, czy wszystko działa na pajączku, żeby nie było później niemiłych niespodzianek. Także wezmę pudełko od płyty, jakie znajdę. Jest. Kładziemy sobie płytę na pudełku. Wkładamy oczywiście kartę graficzną. No i musimy podłączyć teraz zasilacz. Kabel 8-pinowy, trzeba tylko złączyć te kable. Dobra, jest. Oczywiście kabel 24 pin zasilający płytę główną. Ok. Siedzi. Teraz tak, trzeba podłączyć zasilanie pod kartę graficzną, 6-pinowe, bo inaczej karta po prostu nie wystartuje. No i dysk. Muszę znaleźć jeszcze kabel SATA. Podłączamy zasilanie SATA pod dysk. No i oczywiście kabel sygnałowy SATA. Dysk SSD może leżeć gdziekolwiek, bo to nie jest dysk mechaniczny, także nie ulegnie on uszkodzeniu. No i podłączamy jeszcze teraz tutaj, może Wam to pokażę, będzie widać. Kabelek sygnałowy SATA pod płytę główną. Teraz oczywiście musimy podłączyć kabel pod zasilacz. Ok, włączyć zasilacz. Jest. I teraz tak, płyta nie posiada żadnego przycisku power ani reset, także ja użyję śrubokręta do zwarcia zworek, tylko muszę zobaczyć, gdzie tu jest zworka do przycisku power. Jest tutaj. Nie, gdzie tutaj? Jest tutaj. No dobra.
Co jest? Zasilacz włączony? Włączony. Podpięty do listwy? Podpięty. Nie, no to są te zworki. Nic się nie dzieje. Coś poszło nie tak. Pytanie co? Może dałem za dużo pasty na soket i po prostu nie mają piny w procesorze styku z pinami w sokecie. Wiecie co zrobimy w ten sposób? Ja rozmontuję to jeszcze raz, poskładam, nie będę już tego nagrywał, żeby nie przedłużać filmu i po prostu wrócę do Was w kolejnym odcinku, jak już wszystko będzie działało, jak dojdę do ładu, o co chodzi i zobaczymy, jak na tym komputerze będzie latał CS. Także wybaczcie mi, że nie udało się kompa odpalić. Jeszcze raz spróbuję. Może to są te piny? Nie. Nic się nie dzieje. Także definitywnie muszę sprawdzić, co poszło nie tak i w kolejnym odcinku wracam do Was z testami wydajności. Dziękuję Wam za uwagę, trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.